Drodzy braterstwo, i to pytanie się jawi mi, gdzie jesteś, Panie, kiedy Cię potrzebujemy? Ja bym mógł to skwitować bardzo krótko cytatem, ale ja rozważanie chciałbym pewne przybliżyć, ale ten cytat przeczytam. Dla wszystkich. To jest z życia Jezusa, z książki. Dla wszystkich, którzy wyciągają rękę po pomoc boską. Posłuchajcie, chwila największego zniechęcenia następuje wówczas, gdy pomoc Boża jest najbliżej. A więc gdzie jesteś? Jestem obok ciebie. Ale spójrzmy na historię pewną. Historię, którą znacie. Historię z 11 rozdziału Ewangelii Jana znacie. Jest to historia rodziny Marii, Marty i Łazarza. O rodzinie, akurat dzisiaj mówiliśmy o rodzinie. Co prawda nie o tej rodzinie, ale mówiliśmy. Jawiło się takie pytanie, dlaczego nie przyszedłeś, gdzie jesteś? Spójrzmy, 11 rozdział. Właściwie w nim będziemy tylko tutaj sprawdzać niektóre myśli Słowa Bożego. I tam od 1 do 3, cóż za problem był. A zachorował niejaki Łazarz z Betanii, miasteczka, gdzie mieszkała Maria, Marta, siostry Łazarza. Była to ta Maria, która namaściła Pana Jezusa maścią, otarła nogi włosami swymi, bo brat jej chorował. Posłały siostry do Pana Jezusa, mówiąc: oto ten choruje, którego miłujesz. Braterstwo, spójrzmy na tekst, jeśli czytacie, jeśli nie, to posłuchajcie. Choruje ten, którego Ty miłujesz, Ojcze, Panie. Maria, Marta, Łazarz. One wiedziały, że Bóg ich kocha, że Jezus ich kocha. Ale tak chciały bliskości z Nim. Chciały połączyć się z Nim, wyżalić. A kiedy wiadomość ta dotarła do Jezusa, wiersz 4 mówi, jak to Jezus odpowiedział. Co powiedział? Ta choroba nie jest na śmierć, ale na chwałę Bożą, aby Syn Boży był przez nią uwielbiony. Mówi, to choroba nie jest na śmierć. Dla chwały Bożej. Dlatego nie zareagował od razu, odwlekał swoje przyjście. Chociaż pytanie nadal zostaje. Panie, dlaczegoś nie przyszedł? Nie odpowiedział na potrzebę naszą.
Jezus postanowił notabene pójść do Judei, gdzie byli przeciwni Jemu, gdzie odradzali Mu uczniowie również, żeby nie szedł. Ale czytamy w wierszu 11 takie słowa. To powiedział, a potem rzekł do nich: Łazarz nasz przyjaciel zasnął, ale idę wzbudzić go ze snu. I w 20, gdy Marta usłyszała, że Jezus idzie, wybiegła na jego spotkanie, Maria zaś pozostała w domu. Wiem, że ciebie wysłuchał Ojciec, Panie, mówiła Marta do Jezusa, gdybyś tu był, nie umarłby mój brat. Ale dla Jezusa wierzący człowiek, kiedy umiera, to on zasypia. Jest to tylko przerwa w tym jego pielgrzymowaniu do wieczności. Jakaś krótsza czy dłuższa, tego nie wiemy. Ale w ludzkiej psychice jednak powstają pytania, dlaczego to się stało akurat tej czy innej osobie, czy mnie. 23 i 4 wiersz czytamy takie słowa, rzekł Jezus: zmartwychwstanie twój brat. Ona powiedziała: Panie, ja wiem, że zmartwychwstanie. Przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. Marta wiedziała o tym dniu i miała nadzieję, że Jezus go wzbudzi w tym dniu. Ale Jezus miał na myśli coś całkiem innego. Ja idę Jego obudzić. Życie wieczne dla nas, czytam życie Jezusa, zaczyna się na tej ziemi, kto wierzy w Jezusa, a śmierć będzie tylko przerwą. Rozumiemy, co tu napisane? Życie wieczne zaczyna się tu na ziemi. Dla ludzi, którzy idą z Jezusem Jego drogą. A jeśli by odwołał kogoś z nas, to będzie jakby przerwa. 28 wiersz napisane, co stało? A gdy to powiedziała, odeszła i zawołała Marię, siostrę swoją, i rzekła w tajemnicy: nauczyciel tu przyszedł, on ciebie woła, wyjdź.
Braterstwo. Nie ma znaczenia problem. Mówię do siebie, bo mam również różne problemy. Nie ma znaczenia dla mnie i dla nas. Problem, który powstał lub w którym jesteśmy. Bóg wie, gdzie jesteśmy, wie jaki problem i On przychodzi poprzez różne wydarzenia, aby wzmocnić naszą wiarę. Posłuchajcie pewną historię. Tak jak historie dla dzieci opowiadam prawdziwe, tak samo prawdziwe historie czytam, bo to czytam z książek naszych, które wydane zostały przez różne wydawnictwa, różnych autorów lub historie jakieś. Drodzy, w początkach, kiedy kształtował się kraj USA, Stanów Zjednoczonych, wyznaczono dla ludzi, którzy przybyli na te tereny Stanów Zjednoczonych, wyznaczono datę i miejsce, gdzie mieli się spotkać wszyscy, którzy chcieliby objąć jakieś ziemie, które mogą wziąć ile chcą i gdzie chcą. Ziemie żyzne, urodzajne, gdzie mogą założyć swoje gospodarstwa, farmy i tam sobie pracować i gospodarzyć. Przyjechali wtedy na koniach, na wozach, niektórzy na nogach przyszli na to miejsce ludzie. Kiedy wyznaczono czas wyjścia, powiedziano, przed wami są kilometry, kilometry pięknych pól, urodzajnej ziemi. Idźcie, bierzcie sobie, ogrodźcie, że to jest wasze, jakiś tam napis, co chcecie już tam robić, róbcie. Wśród ludzi, którzy przybyli, przybył człowiek taki w średnim wieku, przyszedł z żoną, dwójką dzieci. I kiedy ten tłum ruszył, to wtedy on potrącony został przez jakiegoś konia czy przez wóz, przewrócił się, nic mu się na bardzo nie stało, poobijany był trochę, ale już nie mógł pójść dalej, a byli na początku, gdzie była piaszczysta ziemia. A ponieważ byli to chrześcijanie różnych denominacji, którzy uciekali przed prześladowaniami tymi późnymi już, gdy ludzie już poszli, pojechali tam gdzieś przed siebie, żeby zająć tę ziemię, on z tą żoną i z tymi dziećmi ukląkł na tej piaszczystej ziemi na początku i powiedział: Boże, dlaczego to mnie spotkało? Gdzie Ty jesteś? Gdzie ja nie dojdę tam. Po drugie, nim dojdę, to już tam zajmą tę ziemię. Gdzie ja jestem? Dlaczego ja nie mam tego? Boże, co Ty zrobiłeś?
Ale żona mówi, no cóż, mamy piaszczystą ziemię, może tam coś sobie zbudujemy, może jakoś tam będziemy gospodarzyć, nie wiemy jak, co będzie, czy tam w ogóle cokolwiek urośnie. Ale ci ludzie, którzy tam poszli daleko, mieli piękne, nie tylko urodzajne ziemię, ale mieli wodę, mieli strumienie. Ci nie mieli nic. Od czego zacząć? No wody nam potrzeba. I kiedy z pomocą tam innych ludzi zaczęto kopać, dokopali się. Ale zanim dokopali się do wody, bo w tym miejscu wody nie było, w innym, dokopali się do źródła ropy. I z tego biednego człowieka, który wołał: Boże, gdzie jesteś? Stał się jednym z bogatszych właścicieli roponośnych terenów. Zaczęto wydobywać, stał się bogaczem. I wtedy mówił: Boże, przepraszam Ciebie. Ja zwątpiłem w Twoją obecność. Cośmy czytali? Że kiedy największy problem jest, ja jestem obok Ciebie. Drodzy, ci ludzie, jak powiedziałem, stali się bardzo znani i bogaci ze względu na to, że Bóg ich nie opuścił. W historii, którą czytam o Marii, Marcie i Łazarzu, mam ludzi, którzy wyciągają ręce do Boga, do Jezusa. I wydaje się, jakoby Bóg ich nie wysłuchiwał, czy nas, wydaje się nam. Ale popatrzcie, 31 wiersz, 11 rozdział cały czas Jana, 31 do 34 słowa następujące tam znajduje. Żydzi więc, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, ujrzawszy, że Maria szybko wstała i wyszła, poszli w mniemaniu, że idzie do grobu, aby tam płakać. Lecz gdy Maria przyszła tam, gdzie był Jezus, ujrzała go i padła mu do nóg, mówiąc do niego: Panie, gdybyś tu był, nie umarłby mój brat. A Jezus, widząc ją płaczącą i płaczących Żydów, rozrzewnił się w duchu i wzruszył się. I rzekł: gdzie go położyliście? A oni powiedzieli: Panie, pójdź, zobacz. Jezus jest Bogiem radości, ale jest też Bogiem, który potrafi współczuć i smucić się.
Jest tym, który przyjmuje nas i ludzi ze złamanym sercem. Może wielu poza tym środowiskiem naszym, którzy ze złamanym sercem, tak jak rozumią, tak przychodzą do Niego i wołają o pomoc i On ich wysłucha. On im da też pewność zbawienia. Jezus odpowiada nam na nasze prośby, tylko nieraz nie w tym czasie, co chcemy i nieraz nie tak, jak planujemy swój układ odpowiedzi, którą powinniśmy otrzymać. Po drugie, drodzy braterstwo, my wiele odpowiedzi mamy w Słowie Bożym. Dlaczego On ma powtarzać nadal, kiedy mówi: badajcież Pisma, bo w nich macie życie wieczne i one świadczą o mnie? Mamy tam odpowiedź. Sobota czy niedziela jest świętem? No jako napisane jest, pamiętaj, dzień sobotni. No w porządku, tam jest odpowiedź, nie ma dyskusji. Czy inne prawdy. I dlatego też część odpowiedzi my znajdujemy w Słowie Bożym. W Słowie, które należy badać, codziennie badać. Historia Łazarza i sióstr jego pokazuje, że one oczekiwały tego, że Jezus przyjdzie wcześniej i uzdrowi go. Ale Jezus miał czas. Wiedział, że ku uwielbieniu Ojca to będzie. Nasze oczekiwania są różne, ale w tych oczekiwaniach nie możemy zapomnieć, że Jezus ma moc i uczyni wszystko, co najlepsze, nawet gdybyśmy nie rozumieli. Uczyni to dla człowieka. 39 wiersz, napisane są słowa takie. Rzekł Jezus, usuńcie ten kamień. Marta mu powiedziała, Panie, no nie, bo już jest rozkład ciała. A Jezus mówi, ja wam powiedziałem, jeżeli uwierzysz, oglądać będziesz chwałę Bożą. Usunęli kamień. Wzniósł oczy do góry i wielbił Boga. Dziękował, Ojcze, dziękuję, żeś mnie wysłuchał. Jeszcze nie było tego, a już dziękował. I wtedy powiedział Łazarzu, wyjdź.
I czytamy? Umarły wyszedł. Ręce, nogi powiązane opaskami, twarz owinięta chustą, rzekł: rozwiążcie go, pozwólcie mu odejść. Jezus z martwych wzbudził Łazarza. Łazarz wyszedł. Zostały wysłuchane modlitwy. Dlaczego? Przypomnę, bo kiedy największe zniechęcenie następuje, pomoc Boża jest najbliżej. Bracie, siostro, miły przyjacielu, jakiekolwiek mamy problemy, uwierzmy w to. Przyjmijmy tą naukę. Historia druga, końcowa, znaczy ostatnia historia w tym rozważaniu. Na imię miała Maria. Była chrześcijanką w mieszanym małżeństwie, co znaczy? Ona wierzyła, mąż raczej nie chodził do żadnej społeczności, bo raczej uważał, że Bóg to jest wytwór rozumu ludzkiego, jest to bałamucenie psychiki przez innych ludzi i tak dalej. Byli małżeństwem dosyć długo, nie mieli dzieci. Pewnego czasu żona jego bardzo ciężko zachorowała. Wzięli ją do szpitala, skierowali do szpitala. Był przez kilka dni mąż przy żonie, był rano, wieczorem przespał się troszeczkę, znów przyszedł w nocy nad ranem. Kiedy pewnego dnia jej stan się pogorszył, przyszedł kapelan, a więc opiekun, prawda, tych chorych i tak dalej. W Stanach Zjednoczonych to była historia, działa się. I przyszedł kapelan i powiedział do niego: słuchaj, chodź do swojej żony, bo ona bardzo źle się czuje. Ja chciałbym się pomodlić z nią. A on mu powiedział tak: ja do żony przyjdę, ale zanim się będzie tutaj pan modlił, ja nie będę tu przy modlitwie towarzyszył. Proszę bardzo. Poszedł, rozmawiał coś do żony, bo ona już nie odpowiadała, jakby się żegnał i poszedł do pokoju gości. Obok pokoju były, obok na korytarzu, z korytarza drzwi do pokoju gości. I tam pozostał. Kapelan się modlił, co tam czytał, czy nie czytał, nie jest napisane. Ale drodzy, nadeszła noc. Mąż był tam jeszcze w tym pokoju gości. I w pewnym momencie przyszła pielęgniarka i powiedziała tak: proszę pana, proszę przyjść, wziąć jeszcze żonę za rękę, bo ona już usnęła. Kiedy on przyszedł, rzeczywiście wziął jej rękę, jeszcze była ciepła, jeszcze mięśnie drgały, bowiem tak przecież odchodzi człowiek między innymi. I przyszedł w tym momencie, bo pielęgniarka powiadomiła kapelana. I mówi: czy ty nadal nie wierzysz, że Bóg jest?
Nie. A człowiek się rodzi, umiera, koniec. A mówi kapelan tak, a jak gdyby będę modlił się, bo będę się teraz modlił i gdyby tak Bóg ją ożywił, co byś powiedział? Mówi, to jest niemożliwe. I drodzy braterstwo, posłuchajcie, co jest napisane. Kiedy kapelan wziął rękę żony, która była jeszcze ciepła, ale już nie poruszała się, wołał: Boże, spójrz na tego człowieka. Ty możesz jeszcze coś uczynić, żeby on poszedł za tobą. Powiedział kapelan, weź drugą rękę żony. Ona leżała na łóżku, miała ręce tak przy sobie. I wziął tą rękę i czuje, że ta ręka zaczyna się coraz cieplejsza robić, cieplejsza, zaczyna drgać, a więc życie wraca. Kiedy, drodzy, za chwilę ona otworzyła oczy, ten człowiek powiedział: proszę pana, jest Bóg, wierzę, proszę mi opowiadać o tym Bogu, bo ja chcę iść za Nim. On jest, bo On mi wysłuchał modlitwy. Drodzy braterstwo, to nie są baśnie, to są cuda, które się teraz dzieją, bo to nie było 100 lat temu, tylko niedawno było, kilka lat temu. I kapelan powiedział: Bóg ciebie kocha i chce, żebyś poszedł za głosem Jego. Jaka końcówka? Po kilku dniach wyszła żona ze szpitala. On przyjął Jezusa i od tej pory już nigdy więcej nie powiedział, że Boga nie ma, nie wierzę w to. Dlatego, drodzy goście, przyjaciele, drodzy braterstwo, młodzież, dzieci, wszyscy, zaprzyjaźnij się z Jezusem. Tak jak ten lisek z psem Ogi zaprzyjaźnili się. Ale my z Jezusem, nie tylko z ludźmi, ale z Jezusem zaprzyjaźnijmy się. A wtedy będziemy inaczej patrzeć na sen, sen śmierci, inaczej na doświadczenia. Może pojawi się w naszej głowie ta myśl, gdzie jesteś, Panie? A On nam odpowie słowami, które brat starszy zboru przeczytał z 14 rozdziału Jana, ale ja przeczytam tylko wstępny wiersz. Nie trwoży się niechaj serce wasze. Wierzcie w Boga i Jezus mówił i we mnie wierzcie. I to jest posłanie z domu, z rodziny Marii, Marty i Łazarza. Posłanie z historii tych zwierzątek. Posłanie, które Bóg pokazał temu człowiekowi, który został na piaszczystej ziemi, a stał się bogaczem.
Posłanie, które sumuję cytatem, który dwa razy przeczytałem, trzeci raz przeczytam dla wszystkich, którzy wyciągają rękę o pomoc boską. Chwila największego zniechęcenia następuje wówczas, gdy pomoc Boża jest najbliżej. Jezus jest obok nas. Uwierzmy, zaufajmy, a On poprowadzi nas do domu, do domu, który przygotował i zabierze do królestwa, abyśmy się spotkać tam mogli. Amen.